Cześć, witajcie, ja nazywam się Klockowy Jedi i w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was zestaw o numerze 75206. Jest to Battle Pack, który został wyprodukowany w 2018 roku, teraz został już wycofany z produkcji i w nim znajdziemy dwóch klonów, Mistrza Jedi Ki-Adi Mundi oraz Jedi Barriss Offee. Jeśli chodzi o tył pudełka, to tak się prezentuje. Jego cena katalogowa, dodam, wynosi 70 zł bez grosza. Teraz się przyjrzyjmy instrukcji bliżej. Instrukcja, jak to instrukcja, składa się z bodajże 43 kroków, więc całkiem niedużo. No, po prostu malutki battle pack, ale okej. Zacznijmy już trochę, zestawowi się zacznijmy przyglądać. Tak się otóż on prezentuje. Tu jeszcze Mistrz Mundi, drugi klon oraz Barriss Offee. Ok. Więc teraz przyjrzyjmy się, myślę, zaczniemy od Mistrza Mundiego. No, moim zdaniem bardzo fajna figurka. Tak się prezentuje z tyłu. Tutaj fajnie nadrukowany kaptur. Fajnie, że są nóżki nadrukowane. Ten fajnie podoba mi się to, że można to zdjąć mu to i że to nie jest jakby jako jeden element. Ok. Teraz przyjrzyjmy się Barriss Offee. Tak się ona prezentuje. Drugi wyraz twarzy taki. Czy taki bardziej chyba taki, nie wiem jak to określić. Tutaj jest taki bardziej wkurzony. Ok, jej nogi to emituje sukienka. Taki klocek czarny, bez nadruku. Jeśli chodzi, co ma za peleryną, tak ona wygląda. Też fajnie nadrukowane. Ok, teraz przyjrzyjmy się klonom. Znaczy w zasadzie jednemu klonowi się przyjrzymy, bo oni są identyczni. Tak się prezentuje z przodu. A tak się prezentuje z tyłu. Maska mi spadła, ale dobra. Tak prezentuje się jego wyraz twarzy. Oczywiście jest taki sam jak każdy inny klon czy szturmowiec. Teraz jeśli chodzi o sam pojazd, to jest moim zdaniem bardzo ciekawe. Pojazd, powiem wam, że mi się bardzo podoba. Jakie ma funkcje? Po pierwsze możemy wystrzeliwywać o te tutaj z przodu, jak to jakby działa. Tak jak zresztą u klonów te blastery, które można wystrzeliwywać. Ale okej, co do samego pojazdu. Podoba mi się to, że można skrzydła ruszać. To jest moim zdaniem bardzo fajna funkcja. Może być w takiej pozie, Może być w zwykłej, czyli takiej. Może być także w takich pozach śmiesznych. Oj, trochę mi odleciało to, ale już to... O, w takiej pozie na przykład. No, więc moim zdaniem całkiem fajnie się prezentuje. Teraz jest ten Battle Pack, można dorwać, myślę, że widziałem za 150 zł na Allegro. Moim zdaniem nie opłaca się tyle wydawać na niego, ale też czasem można dorwać za 60 zł. Widziałem raz na Allegro, czy to było na OLX-ie, nie pamiętam już gdzieś, bo chyba to było na OLX-ie nowy, więc no czasem można znaleźć okazję, żeby go sobie kupić. Okej, więc ja się z wami żegnam. Do następnego filmu. Cześć!